Dzień dobry, dzień dobry. Pomyślałem sobie, że czas coś tam nagrać znowu, bo już za jutro, pojutrze minie 3 tygodnie, jak się to mieli od startu. No, jakiś filmik trzeba wrzucić, tak, pokazać Wam, co tu się, jak tu się. Słuchajcie, zacznijmy może od dojrzewanka. Nie, zacznijmy od tej skały. <clears throat> Jak widzicie, doszły te filarki po bokach. Pomyślałem sobie, że... Znaczy, ja skałę wymierzyłem sobie tak, jak sobie wymierzyłem i taki rozmiar mi Seafrags, Paweł z Seafragsa zrobił, taką skałę. No, troszkę chyba mogłem zrobić ją szerszą, ale włożyłem do zbiornika. Okazało się, że jest troszkę więcej wolnego miejsca po bokach. Początkowo myślałem, że może zostawię tylko tą centralną konstrukcję, a tu po bokach po prostu się poustawia jakieś LPS-y czy jakieś korale na dnie zbiornika. No ale wiecie, jak tak człowiek siedzi i patrzy sobie, obserwuje, to wpadłem na pomysł jednak, że zamówię jeszcze u Pawła takie dwa filarki, które oczywiście są osobnymi skałkami, czy można je przesuwać, przestawiać i tak dalej, więc dostawiłem tutaj po bokach. Troszkę to oczywiście wypełniło jakby ten zbiornik i myślę, że jak dojdą korale i będą te filarki i ta skała będzie obsadzona koralowcami, no to będzie to wyglądało dużo lepiej. Więc no, także skała raczej jest, konstrukcja skalna jest zakończona i raczej nic tutaj chyba na razie nie planuję zmieniać. Jeżeli chodzi o dojrzewanko. Jak pamiętacie, w poprzednim filmie mówiłem, że akwarium wystartowało na bakteriach Quick Reef od Reef Scorpion Fish, posolone też solą od Reef Scorpion Fish. Ogólnie planuję prowadzić ten zbiornik na produktach z Reef Scorpion Fish. Znaczy mówię tu oczywiście o balingu, o soli, o bakteriach, o jakichś tam powiedzmy suplementach. No bo takie rzeczy jak, no nie wiem, no węgiel, nie wiem, jakiś tam zeolit, czy jakieś inne media filtracyjne, To tutaj jest oczywiście troszkę z innej firmy, te kulki są i tak dalej, z Maxspecta. Ale jeżeli chodzi o chemię i o jakieś tam witaminy, czy jakieś probiotyki, czy jakieś inne rzeczy, planuję to zrobić na produktach od Reef Scorpionfish. Dojrzewanko. Wystartowało to na szybkich bakteriach Quick Reef. Wlane bakterie, na drugi dzień wpuszczone 3 ryby i włożone korale. Wszystko żyje, ma się dobrze. Nic się złego tutaj nie wydarzyło przez te, no dzisiaj 20 dzień. Przez pierwsze 7 dni było lekkie zmętnienie, o którym wspominałem w poprzednim filmie i tak to powinno wyglądać. Po tych 7-8 dniach to zmętnienie ustąpiło. Taki zakwicik jakiś taki bakteryjny, ale tak producent bakterii mówił, że tak to ma być. I tak było i sobie przeszło książkowo, zgodnie z instrukcją. Po 2 tygodniach zacząłem tutaj podawać bakterie Nitrobacter, tak, z Reef Scorpionfish, według instrukcji, więc już bakterie też normalne sobie tutaj lecą. I mówię, no przez pierwsze 10 dni nic specjalnego się tutaj nie działo. Piasek był oczywiście od samego początku, był czyściutki. Gdzieś po 10 dniach zaczęły się pojawiać okrzemki. Może tego tutaj na filmie teraz nie widać, ale one tam są. Troszkę ten piasek jest taki przypruszony na brązowo. Ja sobie oczywiście, no wiadomo, no na szybach tak samo, na filmie tego nie widać, bo ten kontrast na kamerze tego nie pokażę, ale na żywo no widać na szybie lekki osad taki brązowawy, na piasku, gdzieś tam na skale, ale to dosłownie w bardzo małych ilościach pojawiły się te okrzemki. Na piasku było ich najwięcej. Ja oczywiście na bieżąco, no co, no tylko czyściłem boczną, przednią szybę tylnej i tych czarnych szyb z boku i z tyłu nie czyściłem. Czyściłem tylko czyścikiem te pierwsze, tą boczną szybę i przednią. Piasek, słuchajcie, raz na tam co 2-3 dni sobie tam tym grzebakiem takim plastikowym, no sobie tam troszkę przemieszałem, wiecie, żeby tak, no żeby też to tak, no nie wiem, lepiej <laughs> wyglądało. Więc tego okrzemka trochę jest, ale jak widzicie na filmie, ten okrzemek ustępuje, jest go coraz mniej.
Więc myślę, że no jeszcze chwila i to sobie pójdzie. Mam taką nadzieję. Jeżeli chodzi o dojrzewanie skały, to słuchajcie, ja na skale, no mówię, oprócz tych drobnych jakichś plamek, okrzemków, nie widzę tutaj kompletnie nic niepokojącego. Nie widzę tu żadnych jakichś glonów włosowatych, czy zielonych, czy różowych typu dinocyjano. Pewnie jeszcze za wcześnie, więc na razie jeszcze tutaj tego nie widzę. Skała zachowuje się, no według mnie rewelacyjnie. No mówię, no dojrzewa powoli, oczywiście ona przestaje być już taka biała, zaczyna powoli ta skała wyglądać. Znaczy no na razie to jest jeszcze wczesny bardzo proces, ale powoli, powoli zaczyna się, jak to w cudzysłowie, przybrudzać się tym glonem. Ale to jeszcze troszkę czasu musi minąć, żeby ta skała wyglądała jak, no nie wiem, jak żywa skała, coś w tym stylu, więc na to jeszcze mamy czas. Jeżeli chodzi o testy, słuchajcie, to robię sobie tylko, znaczy robię testy na KH, CA i MG. Regularnie robię, bo ja tu jeszcze żadnej podmiany wody nie robiłem. Więc KH mam takie 11, ale to pewnie przez tą skałę, więc to KH będzie troszkę wyższe, ale spada, tak? Początkowo było tak 12,5 i tak widzę, że co parę dni to KH powolutku, powolutku spada. CAMG jest, no tak można powiedzieć, książkowo. Jest troszkę niższe niż po zasoleniu, no ale wiadomo, są koralowce, no mija 3 tygodnie, jednak te tam 6-7 korali, no może coś tam wydłubało z tej wody, zresztą skała pewnie też troszkę wciąga. Odpieniacz pewnie też tam coś wyrzucił i tak dalej, i tak dalej, więc to CAMG troszeczkę spadło, ale jest to na akceptowalnych poziomach. Być może w tą niedzielę zrobię jakąś delikatną podmiankę, taką, nie wiem, z 5% sobie tutaj podmienię tej wody. Zmierzyłem sobie NO3, no to jest tak, NO3 mam tak 1. PO4 jest niewykrywalne na testach kropelkowych Colombo. No więc chyba jest ok. Innych testów nie robię, nie sprawdzałem, nie mierzyłem, więc na razie jest, jeżeli chodzi o testy kropelkowe, no to wydaje się, że jest w porządku. Zobaczymy, co z tym PO4, bo no nie chciałbym, żeby ono było takie aż niewykrywalne kropelkami. Poczekamy jeszcze chwilę, zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Koralowce, co się zmieniło? Nic się nie zmieniło, jeżeli chodzi o koralowce. Na razie jest to, co jest. Poczekam jeszcze troszkę, znaczy rozglądam się gdzieś tam powoli za jakimiś szczepkami, coś tam sobie przeglądam, jakieś oferty, zobaczymy. Coś tam bym chciał może jeszcze sobie niebawem tutaj dorzucić. Jeżeli chodzi o ryby, no to jest nadal, są te dwa chromisy, jest salarias, są ślimaki i chciałbym tutaj też powoli, powoli jakieś ryby dorzucić. No oczywiście myślę o dwóch błazenkach najpierw, no bo tam mój młodszy syn, oczywiście te błazenki, no błazenek musi być w akwarium morskim, ja sobie nie wyobrażam też akwarium morskiego w domu bez błazenków, bez Nemo, więc jakąś tam gdzieś parkę pewnie Nemo wyhaczę, zamówię i wpuszczę. No myślę też o jakichś jeszcze dwóch, trzech chromiskach, tych niebieskich, wiridisach, bo te są takie trochę szarawe, a tamte są takie niebieskie, więc no jakby weszły jeszcze dwa Nemo i ze trzy te niebieskie chromisy, no to tutaj by się powoli troszkę coś więcej kręciło po tym akwarium. Inne ryby, słuchajcie, na razie pieśń przyszłości. Myślę, że dopiero po nowym roku na spokojnie. Dobrze, skały omówiliśmy, dojrzewanie omówiliśmy, cyrkulacja, no w końcu udało mi się troszkę dojść do ładu z cyrkulacją. Piasek oczywiście już, tak jak mówiłem w poprzednim filmie, troszkę się przyglonił, przybrudził, w cudzysłowie zgęstniał, więc już nim tak nie majta po zbiorniku. Oczywiście Salarias potrafi tu przy samej przedniej szybie w nocy gdzieś siedzieć sobie, machać ogonem, no i wytrzepuje ten piach aż do szyby, jak to Salarias, ale już tym piaskiem nie trzepie, więc ten piasek się, można powiedzieć, tak troszkę ułożył. Co więcej, no karmię ryby jedną kostką mrożonki dziennie na razie, delikatnie. Nie przeginam z tym karmieniem. Raz troszkę suchego, troszkę mrożonek. I tak to na razie wygląda, jeżeli chodzi o zwierzęta i o tą skałę i tak dalej. Cyrkulacja, słuchajcie, no tak jak jest, była, pompy te same, lampa świeci ta sama. Lampa jest, tak jak wspominałem, w trybie aklimatyzacji od 40 do 80% jeszcze przez chyba 20 dni, czy 20 parę dni. Także powolutku ona sobie się rozkręca mocniej. Potem zobaczymy. Jeżeli chodzi o media filtracyjne. No widzieliście tam na filmach, oczywiście w sumpie są te kulki Maxspecta. Tam jest ich no około 130 sztuk tych kulek. 10 biobali.
Jest około 100 ml węgla aktywnego, które wymieniam co 2 tygodnie. Jest też 100 ml zeolitu, który wymieniam też co 2 tygodnie. I to na razie tyle. Za chwilę Wam pokażę tam od spodu, otworzę szafkę, pokażę, jak to wygląda w tym sampie. I słuchajcie, od 2 dni, znaczy od wczoraj tak naprawdę, podaję tutaj 30 ml fito. Fito, no tak, chciałbym troszkę, że tak powiem, może wspomóc tutaj troszkę rozwój tych mikroorganizmów, ale to jest, mówię, dopiero drugi dzień. Dzisiaj poszła rano druga dawka, więc to jeszcze za wcześnie, trzeba jeszcze poczekać. Mam nadzieję, że to fito wspomoże troszkę rozwój drobnych zwierząt, jakiegoś robactwa. Myślę, że nie zaszkodzi. No i też podobno fito troszkę pomaga też w zwalczaniu okrzemek, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No tak to wygląda na tą chwilę, tak? Mówię, no za chwilę minie 3 tygodnie. Nic tu się złego naprawdę nie dzieje. Oprócz tych okrzemków, które troszkę wyskoczyły, ale jest ich naprawdę bardzo mało. To jest dosłownie taki meszek, osadzik dosłownie. I myślę, że on z czasem sobie zniknie, jest go już coraz mniej. Co dalej? Co jeszcze mogę powiedzieć? No weszło tam do sampa, weszły takie dwa nowe koszyczki na media, to Wam też za chwilę pokażę, jak to wygląda. Też mi Paweł z Seafragsa wydrukował na drukarce takie koszyczki, bo ja węgiel i zeolit trzymałem w woreczkach, w siateczkach, ale postanowiłem sobie, że w tym sampie jednak będę chciał mieć porządek i zamówiłem takie sprytne. Tam na shortsie, na moim kanale jest shorts zrobiony o tych pojemniczkach, koszyczkach, możecie sobie zobaczyć. Fajna sprawa, bo ja je sobie po prostu wkładam w przegrodę, na szybie zawieszam te pudełeczka i ten węgiel i zeolit jest wrzucany bez żadnych woreczków prosto do tego pojemniczka. Wygodnie można wyjąć, wymienić, włożyć z powrotem. Fajnie to pasuje i wygląda, to za chwilę zobaczycie. No dobra, słuchajcie, to ja się w takim razie przełączę. Czy o czymś nie zapomniałem? Ale dobra, to o rollerze to powiem, bo też pytaliście, o rollerze to powiem, jak się przełączę na sampa i powiem co i jak o sprzęcie jeszcze na dole.
No dobra, jesteśmy na dole. Tutaj jedyna rzecz, która się zmieniła, to taka, że no mówię, doszły tutaj takie dwa fajne koszyczki. Tu jest węgiel, tu jest zeolit. One są zawieszane na szybie w przegrodzie między kulkami. Tak to wymierzyłem, żeby mi te dwa koszyczki tutaj idealnie weszły. Do każdego koszyczka wejdzie około, powiedzmy, 300 ml mediów. Ja mam tutaj 100 ml węgla, 100 ml zeolitu. Mówię, na shortcie, na moim kanale był wczoraj short. Możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. One są zawieszane, te dwa koszyczki są zawieszane na szybie, są tutaj w przegrodzie, woda przez nie się przelewa. Media są bez żadnych woreczków w środku, po prostu wsypane bezpośrednio do tych pojemniczków. Dzięki temu no, ta woda ma jakby łatwiej też przez te media przepłynąć, opłynąć. No tu oczywiście ten koszyk z kulkami Maxspecta i z biobalami, cyrkulator, który no mieli tą wodą tutaj w komorze. Tak samo ten cyrkulator jest zamontowany na samym dole. On podmywa jakby wodą też pod tymi kulkami trochę, pod tym koszykiem. Zobaczymy, jak to się będzie spisywać w przyszłości. Oczywiście tu jest jeszcze sporo miejsca, w razie czego, gdyby, nie wiem, trzeba było kiedyś dołożyć jakichś mediów, czy kulek, czy nawet jakieś skały, czy no cokolwiek, tak, jakieś ceramiki, oczywiście miejsce jest. No po lewej oczywiście odpieniacz, tak jak był, no już widzicie, no w końcu udało mi się go trochę ustawić, bo na początku nie chciał zbyt pienić, nie miał czego pienić, ale jak się te okrzemki zaczęły pojawiać, także ta biologia troszkę ruszyła, no to jak widzicie już zaczął trzepać tutaj grubszym syfem. No tam z tyłu jest grzałka oczywiście na tym. Jeżeli chodzi o roller, słuchajcie, w rollerze od 20 dni jest nadal oryginalna rolka. Zostało jej tyle. Tak na oko obstawiam, że tej rolki poszło, no nie wiem, 40% przez 20 dni, no ale wiadomo, akwarium nie jest jeszcze zbyt obciążone rybami, brudem, detrytusem, więc no ta rolka, ten roller mat też nie za bardzo ma no, co filtrować. No więc tej rolki na razie schodzi mało. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w przyszłości, jak to akwarium będzie bardziej, że tak powiem, obsadzone życiem. To wszystko ruszy, więc na pewno tej rolki będzie szło więcej. Nie wiem, na Facebooku pisaliście, że różnie te rolki u Was się zużywają w różnym tempie. Jedni piszą, że starcza na miesiąc, inni piszą, że starcza na 3 miesiące. Ktoś tam napisał, że nawet na 6 miesięcy, więc no ciekawostka, nie wiem, jak Wy to macie poustawiane, że te rolki Wam starczają na tak długo. Oczywiście Tempo zużywania się tej rolki no też będzie chyba zależeć, tak mi się wydaje, od siły przepływu wody przez sampa, czyli o sile, o mocy pompy obiegowej. To znaczy im więcej wody na godzinę przeleci przez tego rollera, no to tym szybciej ta rolka powinna się brudzić, więc tak wnioskuję. Nie wiem, ja mam w tej chwili pompę obiegową ustawioną na chyba 70%, to jest 6,5 tysiąca pompa, więc może jakbym zmniejszył, nie wiem, tą pompę na 50%, na 60%, nie wiem, to może ta rolka będzie zużywała się wolniej, nie wiem, na razie jest tak jak jest. Jak będzie się jej zużywać więcej, częściej, no nie wiem, no będę kombinował. Na razie mi się to podoba. No i no bajka jest ten roller mat, no bo mija 20 dni, a praktycznie no bez dotyku zupełnie. Żadnych wad, żadnych tam skarpet, no bajka, no. No super sprawa, tak. Na tą chwilę, no widzicie, w sampie po 3 tygodniach, no oczywiście tutaj nie ma prawa to się pobrudzić, no bo jeszcze nie ma czym, ale jest czysto i ten roller mat po prostu, no nie myślę o tym zupełnie, tak, no pilnuję pilnować tylko tej rolki, żeby się nie skończyła, a poza tym no urządzenie kompletnie bezobsługowe, no rewelacja. No i to tyle, słuchajcie, jeżeli chyba chodzi o tutaj o tego sampa, no bo mówię, no nic się tak naprawdę szczególnego nie zmieniło od poprzedniego filmu. Ta pompa oczywiście, ten cyrkulator po prostu dmucha prosto w ten koszyk, tak żeby ta woda tam była no, wciskana w ten koszyk pomiędzy te kulki, nie wiem, tak sobie to wymyśliłem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać po parametrach. Parametry wszystko nam powiedzą, tak? Więc to będziemy obserwować, będę to obserwował po prostu w przyszłości. Na tą chwilę jest jak jest, kulek jest dużo, więc mówię, no ale dzięki temu, że jest ten roller mat i tu są te kulki w przegrodzie z tymi pojemniczkami i tu nie ma żadnej waty, więc nic nie tłumi przepływu tej wody przez tego sampa. No dla mnie o to mi chodziło, tak, żebym ja nie musiał tutaj się martwić, czy ta wata mi się nie przybrudzi, czy mi się tutaj poziom wody w tej komorze nie zwiększy i tak dalej. No o to mi chodziło, żeby ta woda sobie spokojnie mogła przez tego sampa tutaj przepływać. Cóż jeszcze mogę powiedzieć, kochani? Nie wiem. No na razie mówię, wygląda to tak, jak wygląda. Czekamy na rozwój sytuacji. Jestem bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądać za chwilę. No nie wiem, niech zejdą te okrzemki. Czy pojawią się jakieś inne glony? Nie wiem. Ze skały, mówię, na skale to, co się pojawia, no to Salarias na bieżąco sobie tam gdzieś poskubie. Ma co robić. Ciągle pływa z pełnym brzuchem. No więc czekamy, tak? No mija dopiero 3 tygodnie, więc tutaj jeszcze wszystko się może wydarzyć.
Oczywiście, no mówię na Facebooka, tutaj na shortsach, no będę wrzucał jakieś tam zajawki, żebyście też sobie mogli podglądać, o co chodzi. No dłuższy film, no pewnie, no nie wiem, no na razie przy tym starcie akwarium, no to no nie wiem, no co tydzień, co 2 tygodnie jakiś filmik można wrzucić, ale no tak naprawdę chyba nie będzie w nich zbytnio o czym gadać, a nie chciałbym w każdym filmie gadać o tym samym, no bo to się stanie nudne. No ale skoro lubicie podglądać, no to mogę wrzucać, nie ma problemu. Na pewno życia będzie przybywać, no bo mówię, chciałbym teraz powoli troszkę tą masę biologiczną zwiększać w akwarium, więc jak coś będzie się pojawiać nowego, to będę Wam to pokazywał. Słuchajcie, na dzisiaj dziękuję, bo to już chyba ponad 20 minut. Dzięki za uwagę, dzięki za miłe słowa, dzięki za Wasze komentarze, podpowiedzi. I co, widzimy się w kolejnym filmie. Na razie.